Witam Państwa w kolejnej audycji na kanale PAFERE. Dzisiaj powiemy sobie o modelu szwajcarskiej obrony powszechnej, tak zwanego pospolitego ruszenia i czy moglibyśmy to wykorzystać u nas w Polsce. Posiłkowałem się przy przygotowaniu tego materiału sztucznym intelektem, tak zwaną sztuczną inteligencją. Także zapraszam. Myślę, że materiał bardzo ciekawy. Pierwsze pytanie. Czy to, że Szwajcaria jest demokracją bezpośrednią, może mieć wpływ na morale społeczeństwa w czasie obrony? Oczywiście, demokracja bezpośrednia w Szwajcarii może znacząco wpływać na morale społeczeństwa właśnie w czasie obrony. I tutaj kilka punktów, które to wyjaśniają. Pierwsze, poczucie współodpowiedzialności. To właśnie daje demokracja bezpośrednia. W demokracji bezpośredniej obywatele mają realny wpływ na decyzje państwowe, w tym na kwestie związane z obronnością. To buduje świadomość współuczestnictwa w podejmowaniu kluczowych decyzji i może zwiększać gotowość do obrony ojczyzny jako własnego, wspólnego dzieła. Punkt drugi to zaufanie do rządu, ponieważ rząd stanowi, jest zarządem powołanym przez naród, który ma realizować decyzje narodu, to stąd właśnie wynika to zaufanie do rządu. Decyzje podjęte przez referendum są akceptowane przez większość społeczeństwa, co zmniejsza napięcia i konflikty wewnętrzne. Jeszcze dla przypomnienia podam, że jeżeli głosy się bardzo blisko rozkładają, to wtedy podejmowane są decyzje na, na podstawie zasady konsensualnej, czyli dokonuje się pewnych konsensusów. Nie narzuca się wszystkiego na siłę, jeżeli społeczeństwo jest niezdecydowane co do jednej opcji albo co do drugiej. Wtedy właśnie podejmujemy konsensus. W czasie kryzysu, takiego jak wojna, obywatele mogą być bardziej zmotywowani do współpracy, wiedząc, że ich głosy zostały wcześniej wysłuchane, albo że właśnie yy, doszło do tego konsensusu. Obrona jako element tożsamości. W Szwajcarii obowiązek obrony narodowej jest mocno zakorzeniony w kulturze. Połączenie tego z demokratycznym systemem wzmacnia, wzmacnia poczucie, że każdy obywatel ma swoją rolę do odegrania, co może być motywujące właśnie w sytuacjach kryzysowych. Decentralizacja władzy i strategia obrony. Demokracja bezpośrednia sprzyja decentralizacji, co jest zgodne ze szwajcarską doktryną obronną. Rozproszony system podejmowania decyzji i obrony, na przykład schrony dla ludności, sprawia, że obywatele czują się częścią skutecznej strategii, co podnosi ich morale.
Przywiązanie do wolności. Szwajcarzy mają bardzo silne przywiązanie do idei wolności i suwerenności, które są fundamentami ich ustroju. Zagrożenie dla tych wartości może działać jako silny bodziec do mobilizacji społecznej. Proszę Państwa, nic dodać, nic ująć, stosować u nas. Podsumowując, system demokracji bezpośredniej w Szwajcarii wzmacnia poczucie wspólnoty, współodpowiedzialności i zaufania, co może znacząco wpłynąć na wysokie morale społeczeństwa w sytuacji konieczności obrony kraju. Jaki jest szwajcarski system obrony? Szwajcaria posiada unikalny system obrony, który opiera się na polityce neutralności, ale jednocześnie zapewnia wysoki poziom gotowości obronnej. System obrony Szwajcarii jest zorganizowany w taki sposób, który ma na celu obronę kraju w przypadku zagrożenia, jednocześnie unikając bezpośredniego zaangażowania w konflikty międzynarodowe. Oto główne elementy tego systemu. Zasada neutralności. Szwajcaria jest jednym z nielicznych krajów, które konsekwentnie przestrzegają zasady neutralności w polityce zagranicznej. Oznacza to, że nie uczestniczy w sojuszach wojskowych, tak jak na przykład NATO, ani nie angażuje się w konflikty międzynarodowe. Neutralność ta jest oczywiście uznawana przez międzynarodowe prawo i jest kluczowa dla strategii obronnej Szwajcarii. Oczywiście dla nich to jest bardzo łatwe, siedzą sobie w Alpach i e, daleko od wrogów, w związku z tym mogą taką doktrynę mieć. Z nami jest nieco inaczej. Dwa. Armia szwajcarska. Szwajcaria utrzymuje profesjonalną armię, która jest przygotowana do obrony terytorium kraju w przypadku zagrożenia. Armia ta jest jednak wyjątkowa, ponieważ opiera się w dużej mierze na systemie rezerwy. Żołnierze odbywają służbę wojskową przez krótki czas, a następnie pozostają w rezerwie, gotowi do wezwania w razie potrzeby. I tutaj bardzo często właśnie można zobaczyć na dworcach w Szwajcarii młodych ludzi, a nawet i starszych trochę, którzy z plecakami, giwerami, karabinami udają się właśnie na odbycie jakichś dwutygodniowych ćwiczeń. Służba wojskowa. Mężczyźni w Szwajcarii są zobowiązani do odbycia obowiązkowej służby wojskowej, która trwa zazwyczaj od osiemnastu do dwudziestu jeden miesięcy. Po zakończeniu służby regularnie uczestniczą w ćwiczeniach rezerwowych, aby utrzymać swoje umiejętności bojowe. W razie potrzeby mogą zostać powołani do służby w czasie wojny. Ćwiczenia rezerwowe. Nie wiem, jak to często jest, czy raz do roku, czy dwa razy do roku, ale ludzie ćwiczą, ludzie się zbierają i trenują. Kobiety. Kobiety mogą dobrowolnie służyć w armii, chociaż nie są objęte obowiązkową służbą wojskową. Wyjątki. No bo mamy też wyjątki. Osoby, które z powodu przekonań religijnych lub moralnych nie chcą odbywać służby wojskowej, mogą służyć w formie alternatywnej służby cywilnej.
Jak Szwajcarzy są zorganizowani w rezerwie? Kluczowym elementem systemu obronnego Szwajcarii jest jego struktura rezerwowa. Po odbyciu obowiązkowej służby wojskowej większość żołnierzy zostaje w rezerwie, co oznacza, że mogą zostać powołani do służby w razie kryzysu. Szwajcarski system rezerwy jest jednym z największych na świecie, a cały system opiera się na zasadzie obrony kraju przez obywateli. I tutaj taka ciekawostka. Podczas zimnej wojny, wtedy kiedy były dwa bloki, było NATO i Układ Warszawski, Szwajcarzy byli w stanie w ciągu czterdziestu ośmiu godzin powołać ponadmilionową armię w ciągu czterdziestu ośmiu godzin. No bo proszę Państwa, jeżeli czołgi mają w stodołach, jeżeli broń mają w swoich domach, to przychodzi tylko rozkaz, z którego kierunku jest atak przeciwnika i wszyscy, ponieważ trenują, wiedzą, jakie pozycje mają zająć, jaka jest ich rola w tym systemie obronnym. Pozazdrościć. Uzbrojenie rezerwistów. Każdy rezerwista posiada broń, mundur i sprzęt wojskowy w domu, co pozwala na szybkie zebranie jednostek w czasie, w razie potrzeby. I nie jestem tego do, do końca pewien, ale zdaje się, że mundur można nosić yy, cały czas. Nie ma obowiązku nienoszenia go. Można, można w tym mundurze pracować sobie na przykład w ogródku i bodajże zniszczony mundur podlega wymianie. I jest to, tak, tak gmina za to płaci, czyli tak jakby wszyscy mieszkańcy muszą za to zapłacić, żeby jeżeli ktoś chce, czyli no w naszym kraju byłoby to w cudzysłowie bezpłatnie, no bo byłoby to płacone przez całość społeczeństwa. Gotowość. Rezerwiści są regularnie szkoleni i uczestniczą w ćwiczeniach wojskowych, aby utrzymać gotowość bojową. Obrona terytorialna. Szwajcaria stosuje system obrony terytorialnej, który koncentruje się na obronie kraju na wypadek inwazji. Jest to system obrony, który ma na celu utrzymanie kontroli nad terytorium, szczególnie w górach i innych trudnych do przejęcia obszarach. Teren Szwajcarii z jego pasmami górskimi i wieloma fortami stanowi naturalną barierę przed potencjalnym agresorem. Szwajcaria jest znana z budowy licznych fortów i bunkrów, które mają na celu ochronę przed atakiem. Część z tych fortów może być wykorzystywana do prowadzenia działań obronnych w przypadku inwazji. Siły zbrojne na poziomie lokalnym. W razie potrzeby siły zbrojne Szwajcarii mogą być mobilizowane przez lokalne dowództwa wojskowe. Chociaż Szwajcaria nie jest członkiem NATO, to współpracuje z organizacjami międzynarodowymi w zakresie obronności, takimi jak na przykład Organizacja Narodów Zjednoczonych, z którą współdziała przy misjach pokojowych i humanitarnych. Szwajcaria uczestniczy również w różnych międzynarodowych ćwiczeniach wojskowych, co pozwala na wymianę doświadczeń i utrzymanie współpracy właśnie w dziedzinie obrony.
Schrony, bo to jest, to jest ciekawe. System ochrony cywilnej obejmuje schrony, które są w stanie pomieścić większość, ale w zasadzie całą ludność kraju w przypadku ataku chemicznego, biologicznego lub nuklearnego. Istnieje rozbudowana sieć takich schronów, począwszy od schronów gminnych i tutaj zachęcam Państwa, jeżeli chcieliby Państwo kiedyś sprawdzić, proszę udać się do takiej wioski, która się nazywa Bondo. Ona jest u stóp gór, które się nazywają Bergel. Wycieczka, żeby zobaczyć właśnie te wspaniałe góry, to jest siedem godzin do góry i cztery w dół. Także można właśnie sobie na kempingu w Bondo zanocować. I tam kemping jest położony tuż obok takiego schronu. W tym schronie znajduje się recepcja, znajdują się sanitariaty, z których wszyscy, którzy mieszkają na kempingu, mogą korzystać. Dalej są pancerne drzwi, które już zamykają dalszy dostęp do dalszych pomieszczeń tego schronu. Także myślę, że warto po prostu połączyć przyjemne z pożytecznym i z pewną nauką, podjechać do Bondo, zanocować dwie noce na kempingu, zobaczyć, jak wygląda w praktyce ten schron i yy, udać się na wycieczkę, tak, w góry do tak zwanej takiego, takiego schroniska, które nazywa się Ściora Hütte, czyli, <laughs> czyli schronisko Ściora. Taka ciekawa <laughs> nazwa, warto by odwiedzić. Naprawdę wspaniały jest tam widok na Piz Gemelli, czyli, czyli szczyt bliźniaczy, którego połowa się zwaliła. Po prawej stronie mamy Bügeleisen, czyli szczyt, który nazywa się żelazkiem, bo rzeczywiście ma się wrażenie, że jest to takie wypukłe do przodu żelazko, jakby, jakby coś pracowało, prasowało. Dalej mamy szczyt Cengalo, bardzo taki charakterystyczny, a skrajnie po prawej stronie również ciekawy szczyt o bardzo ciekawej nazwie, nazywa się Piz Badile, czyli po polsku szczyt Badyl. Także warto sobie go obejrzeć. No a dla ludzi, którzy uprawiają alpinizm, wejście na szczyt Piz Badile jest terenem czwórkowym, także stosunkowo łatwo, ale wymaga już, no, bardzo sprawny zespół może to zrobić w ciągu jednego dnia, startując właśnie ze schroniska Ściora, natomiast mniej sprawny musiałby poświęcić na to dwa dni. Jak jest finansowana obrona Szwajcarii? Szwajcaria przeznacza znaczną część swojego budżetu na obronność. Wydatki na obronę są wysokie, choć mniejsze niż w przypadku krajów członkowskich NATO. Budżet jest ukierunkowany na modernizację sprzętu wojskowego, szkolenie żołnierzy oraz utrzymanie infrastruktury obronnej. Eee, także tak to jest. Wiem, że super nowoczesnych samolotów nie mają, no bo doszli do e, takiego wniosku, że jakby taki super F szesnaście się rozpędził, no to <laughs> nie zakręciłby w obszarze Szwajcarii, musiałby wlatywać na tereny e, państw sąsiednich. Także zdaje się, że samoloty mają trochę niezbyt takie nowoczesne, ale e, właśnie to, co jest w ziemi, no i znając Szwajcarów, tą ich me-, smykałkę do mechaniki i elektroniki, myślę, że pracują nad rojami dronów i, i chyba z całkowicie dobrym skutkiem.
Doktryna obronna Szwajcarii zakłada, że kraj nie prowadzi ofensywnych działań wojennych, ale jest gotowy do obrony swojego terytorium. W razie ataku na Szwajcarię planowane są działania mające na celu przeciwdziałanie inwazji, a także przeciwdziałanie destabilizacji kraju. Szwajcarscy rezerwiści. Rezerwiści regularnie ćwiczą w ćwiczeniach wojskowych, które są kluczową częścią systemu obrony kraju. Częstotliwość tych ćwiczeń zależy od stopnia wojskowego, roli w jednostce oraz ogólnych potrzeb armii, ale zazwyczaj rezerwiści biorą udział w ćwiczeniach w następujący sposób. Ćwiczenia roczne. Rezerwiści są zobowiązani do udziału w ćwiczeniach wojskowych przynajmniej raz w roku. Te ćwiczenia są często nazywane służbą rezerwową i mogą trwać od kilku do kilku tygodni. Podczas tych ćwiczeń rezerwiści mają okazję odświeżyć swoje umiejętności wojskowe, sprawdzić stan swojego sprzętu i uzbrojenia, a także brać udział w symulacjach sytuacji kryzysowych i obronnych. Ćwiczenia w pierwszych latach służby. Po zakończeniu obowiązkowej służby wojskowej rezerwiści zwykle przez pierwsze dziesięć piętnaście lat uczestniczą w ćwiczeniach wojskowych co najmniej raz w roku, a przez okres, przez okres trzech do pięciu tygodni. W tym czasie odbywa się, odbywają coraz, coraz bardziej intensywne ćwiczenia, mające na celu utrzymanie wysokiego poziomu gotowości bojowej. Regularne szkolenia w dłuższej perspektywie, co po tym okresie piętnastu do dwudziestu lat służby częstotliwość ćwiczeń zmniejsza się, ale rezerwiści nadal są zobowiązani do udziału w ćwiczeniach, choć są one mniej intensywne, a ich czas trwania krótszy. jeden do dwóch tygodni co kilka lat. Rezerwiści mogą także uczestniczyć w bardziej wyspecjalizowanych ćwiczeniach, które obejmują nowe technologie, taktyki czy nowy sprzęt wojskowy. Gotowość do mobilizacji. Rezerwiści mogą być wezwani do mobilizacji w razie kryzysu, a w takim przypadku czas reakcji jest bardzo krótki. Proszę Państwa, liczy się w godzinach. Regularne ćwiczenia pomagają utrzymać wysoką gotowość do mobilizacji, dzięki czemu armia jest w stanie szybko zareagować w przypadku zagrożenia. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym, kiedy ja tam pracowałem, było referendum na temat likwidacji szwajcarskiej armii. Nie przeszło, trzydzieści procent obywateli głosowało, żeby armię znieść, natomiast siedemdziesiąt procent, tak, tak mi się wydaje, to jest taki szacunkowy, yy, szacunkowe liczby, yy, głosowało, żeby jednak armię utrzymać. No i co? No i w dłuższej perspektywie okazało się, że mieli rację, że utrzymali tą armię. Dalej, ćwiczenia symulacyjne i indywidualne. Oprócz ćwiczeń grupowych rezerwiści mogą uczestniczyć także w ćwiczeniach indywidualnych, na przykład szkoleniach online lub symulacjach, które pozwalają na doskonalenie umiejętności bojowych i taktycznych bez potrzeby angażowania dużych zasobów. Kolejny punkt to, jakie zmiany należałoby wprowadzić w polskim systemie obrony, żeby wykorzystać najlepsze cechy szwajcarskiego systemu obrony.
Aby zaadoptować najlepsze cechy szwajcarskiego systemu obrony do polskiego kontekstu, należałoby wprowadzić zmiany, które zwiększą zdolność obrony terytorialnej, poprawią obronę cywilną i wzmocnią mobilizację społeczeństwa. I konkretne propozycje. jeden. Rozwój obrony terytorialnej na wzór szwajcarskiego systemu milicyjnego. Wzmocnienie obrony terytorialnej, wprowadzenie obowiązkowego przeszkolenia wojskowego dla większej liczby obywateli, na przykład w formie krótkich, intensywnych szkoleń wojskowych dla ochotników w różnych grupach wiekowych. Umożliwienie rezerwistom przechowywania broni w domu, połączone z regularnymi kontrolami i szkoleniami w celu zwiększenia ich gotowości. Szwajcarscy rezerwiści ćwiczą w każdej gminie, mają strzelnice i po prostu chodzą i ćwiczą strzelanie. Nie wiem, czy tam jest jakiś taki system, który ich zmusza, że mają się wykazywać celnością. W każdym razie ludzie sporo strzelają. I wtedy wywieszają sobie taką flagę nad tą strzelnicą i wiadomo, że właśnie nad tą, w tej, w tej strzelnicy odbywa się ostre strzelanie. Szkolenia cywilno-wojskowe. Rozszerzenie programów edukacji w szkołach o podstawy obrony terytorialnej, pierwszej pomocy i zasad reagowania w sytuacjach kryzysowych. Ja za P R L-u coś takiego miałem. Teraz w ogóle to w szkołach polskich nie istnieje. Tworzenie lokalnych ośrodków szkoleniowych dostępnych dla cywilów. Dwa. Modernizacja systemu obrony cywilnej. Budowa schronów, których nie mamy. Zobowiązanie inwestorów do budowy schronów w nowych budynkach mieszkalnych i budynkach użyteczności publicznej wzorem Szwajcarii. Inwentaryzacja i modernizacja istniejących schronów z czasów P R L, które wciąż mogą być użyteczne po odpowiednich remontach. Proszę Państwa, to leży totalnym odłogiem. To pokazuje na słabość naszego państwa, a przecież Szwajcaria jest otoczona powiedzmy, że aliantami, przychylnymi krajami, a my mamy do czynienia z, wrogi, z sąsiadami, którzy niektórzy są wrogo do nas nastawieni i nie mamy schronów. Zarządzanie kryzysowe, stworzenie systemu zapasów żywności, wody i leków dla ludności w przypadku długotrwałego kryzysu. Mówiłem o schronie w Bondo. Tam są te zapasy. Kiedyś byłem asystentem przy biegu na sto kilometrów w rejonie Biel-Bienne. Też byliśmy zakwaterowani w szkole i ci zawodnicy, którzy przyjechali na ten bieg, mogli, dostawali darmowe jedzenie. Oczywiście to nie były frykasy typu cynaderki z homarami, tylko to właśnie było jedzenie z puszek, konserwy, jakieś stare suchary wojskowe. Okej, mogli za własne pieniądze pójść sobie do dobrej restauracji, ale jak już przyjechali, to po prostu jedli to, co Szwajcarzy pozbywali się właśnie z tego swojego, z tych swoich żelaznych zapasów, bo oni na bieżąco je wymieniają. Jest termin ważności upływa, trzeba te zapasy upłynnić. Między innymi właśnie w ten sposób się to odbywało.
Kampanie informacyjne, które uczą obywateli, jak przygotować domowe zapasy i domowe schronienie. I też właśnie mówiłem o tym y, schronie w Bondo, natomiast sam kiedyś byłem zaproszony do kumpla, którego ojciec wykuł w, w skale obok, to był co prawda piaskowiec, ale zrobił tam zgodnie z normami swój indywidualny schron przeciwatomowy z zabezpieczeniem przed bronią chemiczną i bakteriologiczną. Wzmacnianie samowystarczalności narodowej. Zapas strategiczny, tworzenie państwowych magazynów z kluczowymi produktami takimi jak paliwo, żywność, energia i sprzęt medyczny na wypadek wojny lub katastrofy. Mamy? Nie mamy. Inwestycje w infrastrukturę krytyczną, wzmocnienie ochrony elektrowni, sieci energetycznych i infrastruktury telekomunikacyjnej. Rozwój małych, lokalnych źródeł energii, które mogą działać niezależnie od dużych sieci. Proszę Państwa, ja mówię teraz o tym, co należałoby w Polsce zrobić, żeby się upodobnić do systemu obronnego Szwajcarii. Czyli oni to wszystko mają. Jak oni to zrobili? Przecież oni nawet nie mają prezydenta. Oni są niescentralizowani, bo reguła jest taka. Jeżeli kraj jest bardziej zdecentralizowany, tym gospodarczo bardziej wydajny. I to jest kwintesencja, którą chciałbym zaszczepić w polskim społeczeństwie, żeby Polacy mieli tego świadomość, że albo będziemy mieli centralnie sterowane zarządzanie krajem i wtedy będziemy mieli guzik, albo zdecentralizujemy kraj i na poziomie gmin sami będziemy podejmowali racjonalne decyzje. Zwiększenie roli obywateli w systemie obronnym. Znowu tego nie ma u nas. Mobilizacja społeczeństwa. Organizowanie corocznych ćwiczeń obronnych z udziałem ludności cywilnej, aby podnieść świadomość i zdolność reagowania na kryzysy. Utworzenie systemu nagród dla osób, które aktywnie uczestniczą w szkoleniach obronnych, na przykład w formie ulg podatkowych lub punktów w rekrutacji na studia. Z tą rekrutacją na studia to bym był ostrożny, natomiast ulgi podatkowe to jak najbardziej myślę, że broń powinniśmy kupować w ogóle bez żadnych podatków i, i z pieniędzy, które jeszcze są nieopodatkowane. I wtedy mielibyśmy bardzo podobną sytuację, tak jak w Szwajcarii. Pięć. Wprowadzenie bardziej efektywnego modelu szkolenia rezerw. Rezerwa aktywna. Utworzenie dużej, dobrze przeszkolonej i regularnie mobilizowanej rezerwy. Szwajcarski model zakłada, że żołnierze rezerwy regularnie przychodzą na ćwiczenia, co może wdrożyć, co można wdrożyć również i w Polsce. Rozwinięcie bazy infrastrukturalnej. Zwiększenie liczby poligonów i ośrodków szkoleniowych w całym kraju, dostępnych nie tylko dla wojska, ale także dla cywilów w ramach programów szkoleniowych. I teraz powiem tak, gdybym ja w mojej gminie szkolił się z moimi sąsiadami, to na pewno bylibyśmy zainteresowani nie piciem alkoholu i od, odbębnianiem takiej służby, tylko byśmy się realnie zastanawiali, co kto może, jaką rolę może pełnić właśnie w takiej, w takiej sytuacji kryzysowej. Wprowadzenie polityki całościowej obrony, czyli obrony totalnej, integracja se- sektorów, połączenie wysiłków wojska, policji, straży pożarnej, służb ratunkowych i administracji cywilnej w jeden spójny system reagowania kryzysowego.
Koordynacja regionalna, ustanowienie struktur obronnych na poziomie gmin i powiatów, które mogą działać niezależnie w razie odcięcia od centralnych władz. To jest bardzo ważne, żeby właśnie gdzie tkwi yy, pięta achillesowa struktury centralnej, że bardzo łatwo ją odciąć, albo ta struktura centralna bardzo szybko może uciec przez zaleszczyki. Zwiększenie świadomości i ducha obywatelskiego, edukacja patriotyczna, wprowadzenie zajęć w szkołach promujących odpowiedzialność za bezpieczeństwo narodowe i współpracę w kryzysach. Społeczne programy obronne, stworzenie organizacji podobnych do szwajcarskich strzelnic, gdzie obywatele mogliby regularnie trenować w ramach hobbystycznych aktywności, łącząc je z obroną kraju. I teraz pytanie, czy takie zmiany są realistyczne? Eee, szwajcarski system w pełni opiera się na zaufaniu obywateli do państwa. Opiera się na zaufaniu obywateli do państwa, bo oni to państwo tworzą. I wysokiej kulturze organizacyjnej. To są, to jest mój najważniejszy przekaz w tej właśnie audycji dzisiaj. Zaufanie do państwa, ale nie takie, że nam każą ufać państwu, tylko oni mają to zaufanie naturalne. A poza tym te wszystkie ćwiczenia, ta organizacja powoduje, że mają wysoką kulturę organizacyjną, wysoką kulturę e, teamworkingu, czyli współpracy zespołowej. W Polsce, gdzie świadomość społeczna w zakresie obrony i kryzysów jest niska, bo przypomnijmy, że w niedawnej powodzi sam premier koordynował, czyli właśnie to była ta struktura centralna. To był wstyd, proszę państwa, że ten facet, ci ludzie w ogóle z rządu brali w tym udział, bo gdyby państwo było sprawne, to oni w tym momencie mogliby sobie pojechać na urlop, bo ratowaniem powodzian zajęłyby się po prostu odpowiednie instytucje, które wiedziały, jak należy działać, co zresztą potwierdza przypadek Polski, bo właśnie Straż Pożarna na, po, na tych najniższych poziomach dokładnie wiedziała, co ma robić i to robiła. Natomiast ci, którzy nami rządzą, po prostu strugali wariatów, tak, że jacy, jacy to oni są zatroskani. Także w Polsce, gdzie świadomość społeczna w zakresie obrony i kryzysów jest niższa, a zaufanie do państwa jest, powiedziałbym delikatnie, bardzo, bardzo mocno ograniczone, wdrożenie takich zmian wymagałoby niestety inwestycji w edukację, czyli zmianę tej edukacji, bo ja nie rozumiem, że inwestycje polegają na ciągłym dawaniu publicznych pieniędzy, natomiast zmiana programu edukacji nie wymaga dużych pieniędzy. Trzeba by było zmienić infrastrukturę i tutaj też uważam, że to każdy w, we własnym zakresie powinien też mieć tą świadomość, że okej, zbudowałem dom, zbudowałem garaż, to nie kupuję sobie nie wiadomo czego w dalszej perspektywie, tylko właśnie buduję elementy infrastruktury obronnej. Tak jak powiedziałem, w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątych, kiedy sobie jeździłem po wsiach szwajcarskich, widziałem lufy czołgów, które sterczały z ze stodół zwykłych obywateli. Trzeba by było zmienić prawo, na przykład prawo dotyczące przechowywania broni, no bo jeżeli mamy być w rezerwie, broń powinniśmy mieć w domu. I też dla przypo- takiego przypomnienia, Szwajcaria jest nasycona, jest krajem, w którym nasycenie bronią jest jedno z największych na świecie. I co? I jest to jeden z najbezpieczniejszych krajów na świecie również. No i oczywiście, co jest najważniejsze? Budowa społecznego poparcia i zaufania do instytucji. Tego nie będziemy mieli nigdy, kiedy będziemy centralnie sterowani. Zaufanie do instytucji i społeczne poparcie może być tylko i wyłącznie wtedy, kiedy to społeczeństwo będzie uczestnikiem i twórcą systemu, w którym żyje. Na dzisiaj to już wszystko. Polecamy audycję na naszym kanale. Polecamy również pisanie komentarzy, bo wiele z nich będziemy używali do tworzenia shortów. Naprawdę mają bardzo fajnie, formułują Państwo pewne myśli i myślę, że to jest bardzo wielka wartość dodana, którą właśnie Państwo do naszych audycji dodają. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam na kolejne audycje, na komentowanie, na lajkowanie i subskrybowanie.